Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Jest z nami pan trener Robert Kasperczyk. Panie trenerze, rozmawiamy w Cygańskim Lesie. Chyba ciągnie pana do Bielska-Białej.
Pewno, że ciągnie, nie ukrywam i nigdy tego nie ukrywałem, że ilekroć samemu czy z małżonką wjeżdżamy do tego przepięknego miasta, to serce zawsze bije mocniej. Boli to, że to miasto się tak rozrasta w takim tempie, że za chwilę już nie będziemy z małżonką poznawać, gdzie jesteśmy, bo począwszy od stadionu poprzez obwodnicę, biorąc pod uwagę fakt, jak to wtedy wyglądało, jak cała infrastruktura miasta wyglądała w roku 2011-2012, wtedy kiedy wspólnie współpracowaliśmy, no to naprawdę zmieniło się bardzo dużo, ale tylko i wyłącznie na korzyść.
Jakie było pana pierwsze szczere uczucie, gdy dowiedział się pan, że Podbeskidzie znowu zagra w Ekstraklasie?
Nie ma czegoś takiego, czy szczere, czy nieszczere. Bardzo serdecznie gratuluję, bardzo się ucieszyłem. Powiem egoistycznie nawet, że wiedząc o tym, że prędzej czy później ten awans nastąpi, bo biorąc pod uwagę możliwości klubu plus sztab szkoleniowy, plus władze i tak dalej, już nie mówię o współpracy ze stabilnym sponsorem, czy przychylnością władz miasta, które tutaj od lat funkcjonowały naprawdę w tym trójkącie, czworokącie kapitalnie, to że prędzej czy później to nastąpi. Dlatego tym bardziej się cieszę, że to jest teraz. A wracając do mojego egoizmu, wiedziałem, że kiedyś ktoś wspomni, że to nie jest pierwszy awans, tylko był już kiedyś 9 lat temu ten pierwszy i myślę, że siląc się na porównania, chociaż ich bardzo nie lubię, wydaje mi się, że oba awanse są tak samo ważne, naprawdę. I nie wiem, powiem z przekorą też być może, nie chcę ujmować niczego tym chłopcom, którzy 9 lat temu to zrobili, ale wydaje mi się, że w kontekście tego, co się stało w przeszłości, ten awans myślę, że będzie bardziej wartościowy, bo zarówno władze miasta, jak i sztab szkoleniowy, jak i sponsorzy i tak dalej, piłkarze również są mądrzejsi o ten awans pierwszy. I to, co się stało później, te 5 lat istnienia w Ekstraklasie, zakończone niestety spadkiem, nigdy się już nie mają prawa powtórzyć.
Kibice i eksperci dostrzegali mnóstwo podobieństw pomiędzy drużyną z tego sezonu a drużyną pana, która w 2011 roku wywalczyła ten historyczny wtedy awans do Ekstraklasy, począwszy od tego, że skład był budowany na graczach z regionu, po takie detale, że na przykład czcionka na koszulce była taka sama. Pan widzi jakieś podobieństwa między tymi dwoma drużynami?
Nie silę się w ogóle na porównania, nie lubię ich, natomiast powiem, że oba sukcesy mają jeden wspólny mianownik.
No, niech to nie zabrzmi jak łubu-dubu z klasyka, ale wspaniałych prezesów. Zarówno Janusz Okrzesik, jak i Bogdan Kłys to są ludzie, którzy wydaje mi się, że no nie wiem, kibice wiedzą lepiej i środowisko wie lepiej, w jakim procencie zasłużyli na oba awanse. Wydaje mi się, że gdyby nie Janusz Okrzesik za moich czasów nie podjął tej decyzji, którą mu tam gdzieś podpowiadano, mówię o mojej skromnej osobie, żeby po tej no, bardzo ciężkiej, tej pierwszej mojej rundzie wiosennej 2010, już tam wielu mnie spod topór dało, wielokrotnie już namawiano pana prezesa, żeby sobie dał spokój, ten trener nie ma doświadczenia, on nie udźwiga tego i tak dalej. Natomiast no, on to udźwignął i przyznam się, że troszkę mi się łamie głos, bo przeczytałem na Facebooku, na jednym z portali społecznościowych, że Janusz jest chory i życzę mu szybkiego powrotu do zdrowia z taką wolą zwycięstwa, jaką on prezentuje, to myślę, że to szybciej odejdzie niż przyszło. Życzę Ci, Janusz, jak najszybszego powrotu do zdrowia. Natomiast no, jest druga osoba, właśnie pan prezes Bogdan Kłys, Boguś, mój kolega serdeczny, którego też pozdrawiam niesamowicie. Przed chwilą sprawdziłem właśnie na komórce, że dzwonił do mnie, więc myślę, że przyjeżdżając do Bielska, no musiałem się z tym liczyć, że będę ciut bardziej popularny niż ci chłopcy tutaj, którzy ze mną przyjechali. Ale mówiąc całkowicie poważnie, to też osoba, która wydaje mi się, wy wiecie lepiej tutaj, że też podjęła w pewnych momentach bardzo znaczące, kluczowe decyzje odnośnie zarówno współpracy z władzami miasta, ze sponsorem, ze sztabem trenerskim. Wy wiecie lepiej. Natomiast ja tylko z mediów plus to, co gdzieś tam dowiem się od swoich przyjaciół, którzy i tak nie chcą szczegółowo wnikać, więc wydaje mi się, to jest taki wspólny mianownik. To jest jedyne porównanie i proszę mnie nie namawiać na następny, jedyne porównanie. Wspaniała naprawdę otoczka jakby, nie tylko piłkarze, ale mówię, super współpraca i przychylność władz miasta, stabilny sponsor, plus, a może przede wszystkim od nich powinienem zacząć, bo nie będę mówił o sztabie, że były oba dobre, bo na pewno ten jest bardzo dobry, nie wypada mi mówić o swoim, chociaż bardzo serdecznie też pozdrawiam z tego tytułu wszystkich moich współpracowników, ale mówię, prezes, który ma ikrę, nie powiem po męsku, czego więcej.
Kibice bardzo mocno i często wspominają ten sezon 2010-2011, kiedy Podbeskidzie po raz pierwszy awansowało do elity. Z czym się panu najbardziej ten sezon kojarzy? Co zostało najmocniej w pana głowie?
Oj, wiele rzeczy. Powiem tak, że ja byłem takim trenerem, który bardzo lubił jeździć w teren. Zarówno oglądać jakieś mecze niższych lig, mecze młodzieży, dzieci, plus na różnego typu eventy byliśmy zapraszani. I przyznam się szczerze, że po rundzie udanej jesiennej masy samochodów, które na przykład wracały z tych eventów, albo na niego jechały, albo gdzieś w tych mniejszych miejscowościach podbielskich Z szalikami Podbeskidzia, z jakimiś napisami awans jest nasz i tak dalej. No, powiem tak, był taki czas, że z małżonką nie mogliśmy przez galerię w Bielsku jakąkolwiek przejść spokojnie, bo albo trzeba było, co zrobiliśmy oczywiście, szczególnie moja skromna osoba robiła z ogromną przyjemnością, robić zdjęcia z dziadkiem i wnukiem na przykład, z rodziną i synem, który gdzieś tam zaczynał kopać w Podbeskidziu albo w ogóle nie miał nic wspólnego z piłką. No, kapitalna sprawa i wydaje mi się, że koloryt cały to zawierał się w stadionie starym, przy Rychlińskiego. Tak marzyłem, nie miałem tej przyjemności, tak mówiłem sobie, kurczę, no, żeby dotrwać do tego momentu, w którym chociaż jeden mecz zaliczymy sobie wspólnie na tym nowym stadionie. No niestety życie trenera jest jakie jest, był słabszy okres, absolutnie tutaj nikt nie ma do nikogo pretensji, takie jest życie, tutaj trzeba było pewne rzeczy wyprostować, norma, życie, a szczególnie trenera. I z taką trochę zazdrością patrzyłem, kurczę, biegają te chłopaki w tych barwach na nowym obiekcie. Byłem potem jeszcze, jak stadion się już kończył budować, jako ekspert jednej ze stacji, no to patrzyłem, jak to pięknie się rozwija, ale to jest już teraz norma, to już nie było niczym nowym, natomiast ja mogę tylko żałować jednej rzeczy, że ani jednego meczu nie poprowadziłem na nowym stadionie w Bielsku-Białej.
Okej. Jest pan jedynym szkoleniowcem, który do tej pory prowadził Podbeskidzie i w pierwszej lidze, i w Ekstraklasie. Jak pan oceni trudność przejścia drużyny do tej najwyższej ligi w Polsce?
I tutaj wspomnę o kolejnym atucie, który ma Podbeskidzie, czego nie miało 9 lat temu. Ja nie miałem żadnego doświadczenia w pracy w Ekstraklasie, a przeskok jest niesamowity. Niesamowity przeskok to jest od strony taktycznej, przygotowania fizycznego, przede wszystkim organizacji gry. To zresztą Krzysiek myślę, że wie lepiej ode mnie. Mówię Krzysiek, bo się znamy. Poznaliśmy się, bo Krzysiek przyjeżdża od czasu do czasu do Krakowa. Zna się bardzo dobrze z trenerem Michałem Probierzem, z trenerem Grześkiem Kurdzielem, więc przy okazji gdzieś tam mnie odwiedził. Porozmawialiśmy i bardzo muszę powiedzieć, i nie mówię to dlatego, że jestem tutaj, bo jakby było coś złego, to bym nie wspomniał o tym, ale bardzo chwalił naprawdę klimat w klubie, prezesa, piłkarzy i że mu się tu fantastycznie pracuje. I tutaj wspomnę o tym atucie, mianowicie no, Krzysiek ma ten atut, bo już pracował w lidze, był w sztabach szkoleniowych, widział, wie jaka jest różnica. Ja nie wiedziałem. Ja troszeczkę, powiem szczerze, z taką husarską szabelką, znaczy z takim pomysłem troszkę szalonym przystąpiłem, bo być może dałem się ponieść też tej fali takiego optymizmu, takiego spontanu, że będziemy grać to samo, co graliśmy w pierwszej lidze, tylko będziemy niżej wygrywać, prawda? A tak naprawdę no, życie zweryfikowało nas bardzo szybko i szybko wyciągnęliśmy wnioski. Podejrzewam, że gdybym mógł hipotetycznie cofnąć czas, pewne rzeczy zrobiłbym inaczej, ale proszę mi wierzyć, nie ma ani sekundy współpracy z tymi chłopakami z tamtych czasów, sztabem szkoleniowym, który bym żałował.
To co będzie teraz najważniejsze dla ekstraklasowego Podbeskidzia? Czego życzyłby pan drużynie?
No, nowy sezon jest, nic nie ujmując oczywiście żadnej z drużyn, która uzyskała awans, łatwiejszy, prawda? Więcej drużyn w Ekstraklasie będzie od następnego sezonu, jedna tylko spada, więc wydaje mi się, że tutaj cele na pewno, nawet niedawno czytałem wywiad z prezesem, z Bogusiem Kłysem, który bardzo fajnie powiedział właśnie na koniec tego wywiadu, że nikt, no nie, zresztą on, ja go na tyle znam, człowiek biznesu, że no, wie, czego chce i na pewno nie żaden minimalizm tutaj nie będzie miał miejsca. Będzie chciał na pewno przede wszystkim pokazać dobrą piłkę. Mówię tak samo o sztabie, o piłkarzach, że będą chcieli wnieść coś nowego. No, o nas się mówiło, biorąc pod uwagę, w jakim stylu weszliśmy, że wniesiemy coś. Myśmy może i wnieśli, ale dopiero po jakimś czasie. A tutaj ten start będzie niezmiernie ważny. To jest dla Beniaminka no, bardzo ważny start. No, proszę porównać teraz Beniaminków teraz tego bieżącego sezonu. ŁKS i Raków Częstochowa. Tutaj być może o rok za wcześnie, o dwa dla ŁKS-u, prawda? Nie był do końca być może klub przygotowany na awans. Efekt taki, że lecą z hukiem. No tak trzeba powiedzieć, punktowo tak to wygląda. Tak? Spadli praktycznie na kilka kolejek przed zakończeniem rozgrywek, już było po ŁKS-ie. Natomiast Raków Częstochowa wniósł coś nowego, wniósł coś fajnego naprawdę i chciałbym, żeby przynajmniej Podbeskidzie, zachowując wszelkie proporcje oczywiście i możliwości, bo myślę, że są porównywalne, wniósł tyle, co Raków Częstochowa, trenera Marka Papszuna, bo uważam, że trener Krzysiek Brede jest trenerem, który zupełnie inaczej patrzy już na piłkę niż ja patrzyłem. Troszkę ma inne spojrzenie, zmodernizowane, troszkę bym powiedział nowsze, inaczej patrzy na to i wydaje mi się, że to, co jest w stanie sztab szkoleniowy dać tej lidze, to będzie nowa wartość. Naprawdę myślę, że zobaczymy naprawdę kilka bardzo dobrych meczy, a końcówka rozgrywek w pierwszej lidze już pokazała, że naprawdę ten zespół może mieć w Ekstraklasie pazury.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.